Prawie trzy godziny trwała dyskusja na temat projektu zmian w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego przy ulicy dwudziestego dziewiątego listopada w Nowym Sączu. W tym miejscu prywatny inwestor, firma Newag, planuje budowę instalacji termicznego przekształcania odpadów. W spotkaniu ze strony miasta uczestniczyli urzędnicy z Wydziału Architektury i Urbanistyki, główny projektant studium oraz Stanisław Gastoł, który określił się mianem niezależnego eksperta do spraw ochrony środowiska, co oburzyło zebranych na sali mieszkańców.
Czy jest Pan tutaj jako inwestor, przedstawiciel inwestora, czy jest Pan jako przedstawiciel, przedstawiciel Urzędu Miasta Nowego Sącza?
Jestem osobą, która jest związana z ochroną środowiska i występuję jako niezależny ekspert związany z ochroną środowiska.
Jeżeli pan inżynier nie jest członkiem zespołu, to ja bardzo przepraszam, to obraża naszą inteligencję i powagę. Dlatego, że pan Stanisław, ekspert od budowy spalarni, od kilkunastu miesięcy przedstawia się jako fachowiec, który prowadzi działania bardzo intensywne w sprawie budowy spalarni. A zatem odpowiedzmy sobie na pytanie, czy osoba bardzo intensywnie zainteresowana czy zaangażowana, nie dla pro publico bono, taki proces może w ogóle występować w takim tutaj, proszę Państwa, audytorium. Przecież ten pan, przecież pan inżynier jest znakomitym ekspertem, który dla przejrzystości sprawy powinien zostać wyłączony w ogóle, proszę Państwa, z jakichkolwiek działań. Przecież, przecież każdy zdrowo myślący postawi zarzut, proszę Państwa, że jest to po prostu nieuczciwe, nietransparentne. Państwo wpuszczacie lisa do kurnika, za przeproszeniem.
Myśmy przyszli do Was tutaj, poświęcając nasz wolny czas, który możemy spędzać na rowerze z dziećmi, a od pierwszych minut nie dość, że nie odpowiadacie Państwo konkretnie na pytania, głównie Pan, Panie Stanisławie, bo spotkaliśmy się przecież na osiedlu dwudziestego dziewiątego listopada, kiedy Pan wtedy odważnie przedstawiał się jako przedstawiciel firmy Newag.
Kolejną wątpliwość zebranych wzbudził fakt, że dołączona do dokumentu prognoza oddziaływania na środowisko została napisana na podstawie raportu firmy Newag z listopada ubiegłego roku.
Ja mam pytanie w takim razie. Państwo dostali zlecenie z Urzędu Miasta na opracowanie zmiany studium, tak?
Tak.
Dobrze, na jakiej podstawie, znaczy jak Państwo weszli w posiadanie raportu oddziaływania inwestycji na środowisko firmy Newag?
Kwerenda, czyli rozpoznawanie, rozpoznawanie niezbędnych opracowań, które są także zamieszczane, no nie wszystkie, ale są niektóre na stronach internetowych i można z tego korzystać, są ogólnie dostępne informacje. Uzyskaliśmy to bezpośrednio od inwestora z uwagi na to, że No, Urząd Miasta tym, jeszcze, tym dokumentem jeszcze nie dysponuje.
Sprawa korzystania z opracowań będących własnością firmy inwestora, który się ubiega o lukratywny kontrakt na terenie miasta Nowego Sącza. I pan mówi, że pan robił kwerendę. To mam do pana inżyniera pytanie. Czy pan w ramach tej kwerendy nie znalazł innych opracowań, innych stanowisk? Dlaczego pan akurat, proszę państwa, wybiera, wybiera, proszę państwa, opracowania inwestora, który jest żywo zainteresowany dla biznesu?
W przedstawionej prognozie oddziaływania na środowisko napisano, że instalacja wpisze się korzystnie nie tylko w politykę składowania odpadów, ale także w politykę ograniczenia emisji zanieczyszczeń. Nie wzięto zupełnie pod uwagę opinii trzech instytucji: Państwowego Inspektora Sanitarnego w Nowym Sączu, Małopolskiego Powiatowego Wojewódzkiego Inspektora Sanitarnego oraz Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska, które jednoznacznie stwierdzają, że spalarnia odpadów może znacząco oddziaływać na środowisko i jej lokalizacja w tak zanieczyszczonym mieście jak Nowy Sącz jest niekorzystna.
Czy wzięli Państwo w ogóle pod uwagę opinię i negatywną opinię do tej oceny, którą wystawił Wam Wojewódzki Inspektorat, Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Krakowie, jak również Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Krakowie, która oceniła ten zakres studium w zakresie negatywnym, czyli nie dostaliście uzgodnienia? Czy zostało to wzięte w ogóle pod uwagę w tym opracowaniu?
Dlatego dla przygotowanego projektu uzyskaliśmy niezbędne uzgodnienia i opinie. Opinie. Rzeczywiście jest negatywna opinia Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Nowym Sączu i Wojewódzkiego Inspektora Sanitarnego w Krakowie, ale to są tylko opinie.
Czy to jest w porządku, że w pana opracowaniu milczy się na ten temat? To nie jest opinia pana Jasia, pana Stasia z Nowego Sącza, z takiej czy innej firmy. Proszę mi powiedzieć, czy państwo zawsze takie standardy prezentujecie w innych opracowaniach? Bo dla mnie jest to zatrważające. To właśnie wy, państwo polskie was wykształciło. Jeśli państwa zespół ma takie dokumenty, z których wynika ile set razy norma jest przekroczona, to państwo żeście powinni napisać jedno. Albo odchodzę od stołu, nie robię tego, bo wiem, jakie skutki tego mogą być, albo piszę i natychmiast.
Mieszkańcy pytali także o to, czy przy sporządzaniu dokumentów została wzięta pod uwagę opinia lekarzy.
Czy w komisji w opracowywaniu tego wszystkiego brał udział lekarz, czy to pulmonolog, czy, czy osoba odpowiedzialna za leczenie nowotworów?
Nie ma takiego obowiązku.
Mam bieżącą wiedzę na, te, na temat wpływu zanieczyszczenia w ogóle już na ten moment, bez spalarni, na zdrowie dzieci i dorosłych ludzi. Jest procentowo bardzo, nie powiem dokładnie w tej chwili, bo nie mam przygotowanych informacji, ale wiem o tym, że jest wzrost zachorowań na astmę, na P O H P, czyli przewlekłą obturacyjną chorobę płuc. Moje wnuki mieszkają w Krakowie I powiem szczerze, że w tej chwili to nawet się cieszę, że tak jest, że nie mieszkają tutaj w Sączu, bo Sącz jest bardzo zanieczyszczony, a ta spalarnia dowali nam tak strasznie, że dopiero będziemy wiedzieć za parę lat.
W spalarnia funkcjonuje od jakichś powyżej pięćdziesięciu lat. Nikomu to nie przeszkodzi.
Na sali, pomimo że mieszkańcy kilkukrotnie prosili o jego obecność, nie pojawił się ani prezydent miasta, ani żaden z jego zastępców. Na prośbę zebranych w sali ratuszowej mieszkańców kolejna debata ma się odbyć na początku czerwca.